Dzień dobry wszystkim, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Kochani, kochani, zaczynamy kolejny dzień i dzisiejszy vlog to jest moja majówka, w zasadzie nasza majówka. Charlie dopiero wstała, Angelika też dopiero wstała, ja już chwileczkę temu jestem ogarnięty, tak patrzę sobie teraz i, i naprawdę wygląda to obiecująco. Na majówkę nigdzie nie wyjeżdżamy, z tym, że to chyba nie jest nawet jakaś nowość, bo ja rzadko kiedy na majówkę wyjeżdżałem i z tej okazji stworzyłem dla Was wiersz. Majówka w domu, no i git, bez korków, tłumu, stresów, kit. Z żoną, córką full wypas, a grill sam śpiewa, hit the gas. To nie ja ułożyłem jak coś, to, to, to jest sztuczna inteligencja. Leżak, ogórek, zimna herbata i nikt nie krzyczy wstawaj tata. Kto mówi, że trzeba gdzieś jechać daleko, gdy raj masz pod nosem, z trawnikiem i mleczem. To miało się rymować? Dzisiaj postaramy się spędzić majówkę w naszym ogrodzie. Czy to jest wykonalne? Myślę, że spokojnie tak. Także e, jak powiedziałem, zaczynamy ten film. Jeśli jeszcze nie obserwujesz mojego kanału, koniecznie to zrób. E, a my lecimy z tym filmem za trzy, dwa, jeden. Vlog! Zobaczcie, jak to wszystko świetnie wygląda. Wystarczyło zmienić wodę w basenie i przypomniało mi się, jak było cudownie w tamtym sezonie. Ogólnie, nie wiem, czy już mówiłem, chyba mówiłem, ale nie wiem, czy to dodałem, więc czasami pisaliście do nas, dlaczego ten basen jest taki zielony. Pan od basenu powiedział nam, żeby nie spuszczać całej wody. On nie spuścił całej wody ze względu na to, na nasze mechanizmy, na naszą roletę, która mogła po prostu zamarznąć zimą. Więc ta woda sobie tutaj leżała, czasem troszeczkę kwitła, trochę tam brudu było. Tak naprawdę ostatnie dni mieliśmy basen zielony, ale cały basen został spuszczony, bardzo, bardzo dokładnie wyczyszczony i te mechanizmy i w środku, i na zewnątrz. Napuszczona została woda, no i mamy piękny basen. Chowam się, bo wszystko hałasuje, wszyscy przygotowują się do sezonu. Tutaj, tutaj rąbią, tutaj budują, także sezon w sąsiedztwie, widzę, będzie okazały. Każdy coś robi, każdy dookoła coś w tym momencie robi.
Najbardziej ze strefy relaksu, bo ona się tworzy. Oczywiście głównym i najważniejszym aktorem jest jacuzzi. Jacuzzi mamy od firmy Hydrosan. Sprawdźcie sobie koniecznie, zostawiam wam link w opisie pod tym filmem. Zobaczcie, jakie jest wielkie. Skłamałbym, że jest dopiero przygotowywane do sezonu, bo tak naprawdę jacuzzi działało cały rok. Wchodziłem tutaj i zimą, i jesienią. Zobaczcie, jakie to jest bycze jacuzzi. Na raz, dwa, trzy, cztery, pięć osób. Pięć osób. Mamy tutaj sto dysz plus pompy powodują, że masaż jest naprawdę, e, naprawdę mocny. Oczywiście możecie zrobić słabszy, ale jest mocny, jest taka możliwość i, e, no i co? I takie jacuzzi chodziło u nas cały rok. Mamy tutaj, zobaczcie, schody naprawdę mega, mega solidne. Ukrywam, bardzo pomocne, kiedy Charlie się ze mną kąpała. Naprawdę wszystko jest e, mega masywne. Dodatkowo mamy tutaj kilka takich e, bajerków. Jak zmieniamy kolor diod w środku, to możemy sobie też tutaj ustawiać e, kolory tych e, pasków L E D owych. Do tego mamy podświetlone cup holdery. Dodatkowo, tak dobrze widzicie, tu jest taki głośniczek. Normalnie możemy podłączyć się przez Bluetooth i puszczać własną muzykę. Jak łatwo odpalić. Woda jest czterdzieści stopni, więc jest bardzo, bardzo ciepło. Odpalamy raz, tu działa, klikamy ten sam przycisk drugi raz. Już jest mocny. I mamy niesamowicie mocne, pięcioosobowe, nowoczesne, wygodne jacuzzi. Tu jeszcze mogę wam pokazać kolory, które są możliwe. Wiadomo, że nocą wygląda to dużo bardziej okazale, ale mamy, zobaczcie, zielony, mamy jakiś niebieski, wtedy woda jest cała, całe jacuzzi jest takie piękne, turkusowe. Nie widać tych kolorów dobrze, bo jest dzień. Tu mamy fiolet, zaraz będzie pewnie czerwień, biały, czerwień jest, o, mamy czerwień. Wszystko, szczególnie wieczorem, wygląda tutaj genialnie. I to by było na tyle naprawdę po roku użytkowania, bo nie od sezonu do sezonu, tylko tak jak powiedziałem, naprawdę i zimą, i jesienią e, korzystam. Polecam serdecznie, nic się nie zepsuło, wszystko jest mocne, stabilne, super wykonane. W ogóle ja polecam ten model, ale na stronie Hydrosan naprawdę jest bardzo dużo możliwości, więc koniecznie sobie sprawdzajcie. E, link w opisie, tam jest ekipa, która może wam wszystko doradzić, a ja tymczasem e, ładne słoneczko, e, basen jeszcze zimny, wskakuję do jacuzzi. Pokażę wam ekstrawagancki przepis, który robiłem tak na szybko. To jest bardzo szybko, więc e, jeśli myślicie, że to jest jakiś długi przepis i wam się nudzi, to, to naprawdę zostańcie ze mną, e, bo będzie się działo, tak uważam. A więc tak, żeby, żeby było śmiesznie, to jest mój <laughs> przepis studencki e, i faktycznie jest jakiś tam camembert, jest gruszka, jest pistacja. Taki przepis z Adrianem robiliśmy tylko dzień, dwa, no maksymalnie trzeci dzień po, e, po wypłacie. Później już oczywiście funduszy nie było. Potrzebujemy, potrzebujemy gruszkę, potrzebujemy pistację, najlepiej obrane, ja będę musiał teraz łuskać. E, Papier do pieczenia, serek camembert i najlepiej, żeby on był większy. Nie wiem, czy widzicie, ale on nie jest ten taki zwykły, tylko trochę powiększony. Bardziej by pasowało tak jak na przykład Charlotte, wiecie, takie duże pajdy i wtedy to siada dużo bardziej. Ja niestety mam taki żytni, no i trudno, musi starczyć. Dodatkowo To wszystko, jak zobaczycie jaki to jest przepis, to wszystko powinniśmy skropić miodem takim płynnym. Ja niestety nie mogę, bo jestem na trzecim dniu odrobaczania się i po prostu cukier mi nie służy, więc nie wykańczam miodem, ale jak chcecie zrobić identyczną kanapkę, bo tak, to będzie kanapka, to na koniec kończycie miodem. I teraz tip do studentów, bo, bo wiadomo, że na studiach się robi tańsze rzeczy, robi się takie rzeczy bardziej przystępne cenowo. Okej, ja to wiem, ale pomyślcie sobie, że macie na przykład randkę i macie ostatni hajs do wydania, wydajcie to na takie kanapeczki, jak przychodzi do was na przykład druga połówka. Myślę, że to naprawdę da dobry wynik. I, i dlaczego to mówię? Ponieważ przypominają mi się czasy, że tak jak wam mówię, że pierwszy, drugi, trzeci dzień po wypłacie był hajs, później, później różnie, bo studenci jak mają, to wywalą na imprezy, na alkohol, na różne rzeczy, wiadomo. Ale przypominają mi się chwile, gdzie na przykład miałem sto pięćdziesiąt złotych w portfelu i nic więcej. Wydane wszystko, rodzice mi wysłali, ja wydałem, mieszkanie, zapłaciłem wszystko, sto pięćdziesiąt złotych w portfelu. Tak zabierałem ją na przykład do Der Elefanta, gdzie to było takie w głowie, oczywiście nie powiedziałem tego Angelice, ale takie mocne liczenie, bo myślałem sobie, że ciul z tymi pieniędzmi, że nawet jak ostatnie, to wydam na drugą połówkę. Więc tu jest tak samo, oszczędzać trzeba, wiadomo, ale jak przychodzi druga połówka i chcesz się czymś popisać, takim czymś, wypucz się do zera, jakoś to odrobisz później, ale druga połówka będzie zadowolona. Ja kiedyś miałem nawet większe, więc to jeszcze bardziej się działo, tylko że to wtedy już nie na jedną, dwie osoby, tylko na przykład na więcej. Rzucamy na górę bardzo dużo gruszki, ona ma po prostu tutaj być głównym aktorem. Tutaj mamy posiekane pistacje i za chwilę będziemy to dodawać, ale najpierw musimy w taki charakterystyczny sposób e, zrobić, nie wiem, kołnierz, nie wiem jak to nazwać, tak żeby jak ten ser się roztopi, bo będziemy go dawać zaraz do e, piekarnika, żeby po prostu to wszystko nie uciekło. Tak to ma mniej więcej wyglądać, wiadomo, kobieta albo facet, który ma po prostu lepsze zdolności manualne, zrobi to e, ładniej, estetycznie, nieważne. W każdym razie e, ser nie wycieknie i wtedy wrzucamy na góra dół piętnaście dwadzieścia minut e, i, i praktycznie randka gotowa. Dobry pomysł? Zobaczycie zaraz, bardzo dobry.
I to się pięknie zrobiło. Tak wygląda nasz serek. Praktycznie wizualnie nic się nie zmieniło, poza tym, że ta gruszka się trochę e, przypiekła. I teraz robimy taką, wiecie, paćkę. Cały ten serek z gruszką i pistacjami dajemy na, na chleb. Tada! No i powiedzcie mi, jak przyjdzie do was na randkę, to czy, czy nie będzie zachwycona? Boże, jak jesteś kreatywny, jak wymyśliłeś. Dobrze wiem, jak to smakuje, ale próbujemy na żywo. Zawsze mam takie zboczenie, że jak robię jakieś jedzenie i to nagrywam, to widzę moją babcię, Danusię, która ogląda to i tak patrzy, patrzy i mówi: <laughs> Janek, chodź, zobacz, co nasz wnuk ugotował. Także babciu, na pewno to oglądasz. Zrób sobie to koniecznie w domu. Randkę z dziadkiem. Mmm. Mmm. Ała, gorące. Nie bez powodu tak majówkuję właśnie dzisiaj. W ogóle trochę majówkuję sam. Charlie dopiero tam się ogarnia, może za chwilę do mnie wyjdzie. Angelika trochę, trochę jest chorowita dzisiaj, więc, więc odsypia też. Mam nadzieję, że też zaraz wyjdzie, bo jednak chorowanie na słońcu to jest inna sprawa w ogóle. A ja dlatego sobie majówkuję tutaj sam. Mam nadzieję, że niedługo z rodziną, ponieważ jak zobaczyłem pogodę, zresztą no, u was jest tak samo, to tylko dzisiaj. Dzisiaj jest drugiego maja, jest ciepło, jutro trochę też. Później Polska wraca do dwunastu, trzynastu, czternastu stopni. Come on, ja wiem, że to dopiero maj, ale jak nie majówkować dzisiaj, to w ogóle nie majówkować w maju. A na to nie mam ochoty, więc, więc majówkujemy. Dzisiaj jest dwadzieścia pięć stopni, więc, więc jest bardzo ciepło. Za chwilę będzie, bo na razie jest dwadzieścia jeden, ale kurde, ta woda jeszcze nie jest taka ciepła. Basen został oczyszczony, zobaczcie, jest czyściutko. Takie pyłki z drzew, ale to e, zaraz zbiorę. E, woda jest mega czysta. Napełniany basen był chyba e, dwa dni temu i nasz pan od basenu powiedział, że woda będzie nagrzewać się e, cztery dni. Ponieważ ustawiliśmy wodę na dwadzieścia dziewięć stopni, dlatego będzie się nagrzewała cztery dni. Dzisiaj jest chyba trzeci, na pewno nie drugi, trzeci i kurczę, ona jest jeszcze zimna. No nie jest taka zimna, jak była na początku, wiadomo. E, trochę czasu zajmie, zanim się ogrzeje, ale to nie jest jeszcze do końca woda, w której chciałbym się kąpać, a dzisiaj jest ostatni dzień, w którym mogę się w tej wodzie kąpać. Nie wiem, zaraz zapytam Charlie. E, jest zimna, ale ona lubi zimno, więc może wejdziemy razem. Jak mam się dzisiaj kąpać w tej zimnej wodzie, to musimy zobaczyć, czy wszystko jest tu włączone. Widać mnie w ogóle? Pamiętacie, jak schodziliśmy tutaj pierwszy raz? Jak, jak był pierwszy dzień basenu? Pomyślcie, że minął już rok od tego czasu, jak inaugurowaliśmy basen u nas. Czy wszystko jest włączone? Przeciwprąd jest wyłączony, ale to dobrze. Pompa jest włączona. Filtr, wszystko działa, pompa tak. Dobra. Moja klaustrofobia nawet nie wytrzymała tej historii.
Ogólnie chciałbym zrobić grilla, mięcho jakieś, jakąś kiełbę, karkówkę. Steków nie chcę, steków się objadłem, chcę karkówę i kiełbę, taką zwykłą kiełbę, marzy mi się, jakieś może warzywa. Do tego kupię jeszcze arbuza i fetę, połączenie tych dwóch rzeczy. Zakochaliśmy się w Dubaju, ja wcześniej jeszcze jadłem w Grecji i naprawdę spoko. I, i, i zrobimy grilla po prostu, zaraz skakujemy też do basenu. Zobaczcie, co znalazłem, bo ostatnio osądzaliście mnie też o to, że zgubiłem obrączkę. To jest moja obrączka ślubna, cyk, a już był czas, że ta obrączka mi nie weszła. Też byłem podpuchnięty, no ale też więcej ważyłem. Muszę wyczyścić ją, nie wiem, jakimś dom-, domowym sposobem. Mogę oddać, ale już chciałbym ją w sumie nałożyć, więc, więc może zaraz coś wyczytam, jakąś sodę czy coś i, i wyczyścimy. Proszę mnie nie oskarżać, że zgubiłem, bo ostatnio znowu były takie domysły. A jeśli chodzi o tą pierwszą obrączkę, znaczy no nie ślubną, tylko tą Cartiera, pamiętacie, no to jest tym przypał, bo, bo też mnie dużo razy o to pytaliście, ja już nie chciało mi się opowiadać. Dla nieznających historii, otóż byłem kiedyś na squashu. W czasie squasha zdjąłem obrączkę, położyłem ją na bluzie, w czasie przerwy położyłem się na tej bluzie i wróciłem do grania. Później sobie przypomniałem, że tam była obrączka i już jej nie było. Zobaczyłem taką szparę między ścianą a parkietem i no, nie mam świadków żadnych, nawet nie mam świadków w postaci swojej osoby, bo nie widziałem, że to wpadało, no ale w squashu jesteś zamknięty, jak grasz, więc nikt tam nie wszedł, więc musiała ta obrączka tam wpaść. Byłem pierwszy raz, byłem drugi raz, dyrektor był na wakacjach, nie, nie będziemy, przecież trzeba będzie cały zdzierać ten parkiet, odmawiali mi, mo- mogłem gdzieś pisać do jakichś, bo to było w ogóle, bo to był obiekt jakby chyba państwowy, jak dobrze pamiętam, czy prywatny, nie wiem, któryś z tych, gdzie, gdzie było po prostu ciężej. I ja to w końcu odpuściłem, bo po pierwsze, ja nie byłem na maksa przekonany, że to tam, na dziewięćdziesiąt procent tak, no bo albo zniknęła, no ale nie widziałem, nie złapałem nikogo za rękę, sam też nie widziałem, jak wpada. W końcu machnąłem na to ręką, no trudno, nie było to do wyegzekwowania, chyba że po wielkich trudach, no ale chyba z parę dni temu Adrian był tam na jedzeniu. Jakaś tam jest restauracja na tym squashu. Nie wiem, czy, czy to przypadek, czy może ja nikogo nie osądzam, bo nie wiem, nikogo nie złapałem za rękę, ani nic. Ale Adrian powiedział, że jak poszedł na ten kort, to przy tej ścianie, przy tej szparze deseczka była wymieniona. To by było na tyle z tej historii, no więcej wam faktów nie zdradzę, bo, bo w sumie nie ma. Grunt, że ta właściwa, którą, e, która na ślubnym kobiercu e, była obecna, jest tylko, kurde, jakaś taka brudna. A więc lecimy. Mamy tak miętkę, mamy pomarańcze i mamy cytryny. I z tego będzie e, majówkowa lemoniada. Arbuzy, fetę i tu będzie e, sałatka e, dubajska. Tą, co, co poznaliśmy ostatnio w Dubaju, chociaż mówię, ja ją pierwszy raz jadłem w Grecji, to jest przysmak grecki, e, arbuz z fetą, ale naprawdę jest niesamowita. Boczek na grilla, karkuwa na grilla, warzywa i oczywiście to, na co miałem największą ochotę, kiełba. Mam challenge.
Wiem, glila.
Wchodzimy do basenu?
Dzisiaj?
No.
Ja to powiedziałeś za dwa dni.
No właśnie chyba już. Bo jest gorąco na dworzu, prawda?
Tak.
Ale woda jest zimna.
Dotknę. Ale zimna.
Wchodzimy czy nie?
Wchodzimy.
Mamy poręczniczku. Jesteśmy przygotowani. Razem.
Tak, razem.
Piona.
Ej, wiesz, że jak tutaj weszłam, no to coś mi tu pstryknął tak.
No już starzejesz się trochę.
Co? Co to znaczy?
Starzejesz się w kol... No, że w kolanie coś ustrzyka. Chodź, idziemy razem.
Nie, ty pierwszy.
<laughs>
Proszę, ty pierwszy.
Ej, umowa była na grabę.
Ale proszę.
Była graba.
Nie, ty pierwsza.
No chodź.
Nie, ty pierwsza.
Charlotte.
Nie, proszę, ty pierwsza.
No chodź razem.
Nie, nie, nie.
O, o, ale, ale zimna.
Weź całe. Cała, chyba założyłam strój.
O, ale, ale jest przyjemnie. Raz, dwa, trzy. Dwa, pajacyki. Pajacyki. Uh. O, od razu lepiej.
No i w, na wodzie jest ciężej.
Uh.
O tak.
No, to, to prawda. Dobra, wjeżdżasz? Um, um.
No dobra, już mnie przekonałeś.
Przekonałem cię?
Tak, chodzę do basenu.
Dawaj.
Nie, nie.
Charlie, Charlie. Um. Wszystkie ograniczenia są w twojej głowie.
Ale...
Jeśli chcesz być mistrzynią świata w tenisie, jeśli chcesz zdobywać wszystkie laury, wszystkie puchary i turnieje, jeśli chcesz za- zarobić dużo kasy, to muszą twoje ograniczenia zniknąć z twojej głowy.
Ograniczenia są moje głowy.
Tak jest. I dawaj, trzy, cztery.
Ale nie głowy.
Dobra, trzy, cztery.
No już, już, już.
<laughs>
Pancini bananini.
Bombardilo.
Krokodilo.
Ballerina.
Ballerina cappuccina.
Tralarelo.
Tralala.
Tung, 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 tung.
To hula.
Nie wiem, jak wy spędzacie majówkę, ale część rodziny, czyli ja i Charlie, spędzamy ją w ten sposób. A druga część rodziny odpalony kominek. Co to, Kevin?
Tak, w Nowym Jorku.
O nie. Come on, Kevin.
A jestem taka zasmarkana, że aż byłam przed chwilą na słońcu, ale stwierdziłam teraz, że wolę posiedzieć i się zrelaksować, żeby odpocząć i się lepiej czuć. Wzięłam witaminy, yy, puściłam sobie kominek, puściłam kowina i, i relaks. Majóweczka.
Niestety nie miałem oliwy w domu do marynaty, bo zawsze robię ją z oliwą z oliwek. Pojechałem do sklepu, a po drodze zobaczyłem włoską restaurację, taką prawdziwą włoską restaurację i, i kupiłem z tej restauracji. Sprawdziłem opinię w internecie, też dobra, w ciemnej butelce, więc wszystko się zgadza. Mamy wszystko do grilla. Dzwonię do Angeliki dumny, że mam fajną oliwę włoską, bo w domu nie było. E, Okazało się, że była oliwa w domu i okazało się, że była dokładnie ta oliwa, ponieważ Angelika kupiła taką samą e, dwa dni temu. No i tyle z mojego jarania.
To jest twoja miseczka, proszę bardzo.
Dobra.
Ty się zajmiesz karkówką.
A tam jest najmniejsza.
Tak, ty się zajmiesz karkówką. Ja biorę boczek.
Dobra.
Ty lubisz boczek?
Tak.
Dobra, o jaki... Jaki długi, trzeba go chyba poprzecinać trochę.
Zobacz, jaką mam długą rękę.
Jeszcze, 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 jeszcze.
Już?
Jeszcze, dużo więcej. Dużo, dużo więcej.
Już?
Dużo, dużo więcej.
Co ty robisz? Nie otwiera się zębami.
No ja wiem, ale ty nie bierz przykładu z tatusia, dobra? W tym przykładzie, bo ogólnie możesz brać.
Yy, a ja zawsze otwieram buzią wszystkie napoje.
Naprawdę?
Naprawdę?
Ale w przedszkolu też?
Tak.
A jaki twój ulubiony napój jest?
Kompot.
Co?
Kompot.
Kompot? No i prawidłowo. Lej, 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 lej. Lej, lej, lej. Dobra.
Dobra, dobra, dobra.
Go.
Na pewno?
Na pewno jedziesz.
Na pewno?
Na sto procent. Dawaj.
Czy
<laughs> Dawaj.
Dobra.
No.
Dobra.
Pierwsze gotowanie. Nie, no nie pierwsze. Chciałem powiedzieć, że pierwsze gotowanie z Charlie. Już kilka razy robiłem.
Okej, la.
No dawaj.
Nie no, tata. Nie wpada ci?
Pięknie, no. Ale patrz, o tak musisz aż trzymać. Weź tak łap. O właśnie, o tak. O, ja już marynatę zrobiłem do boczku.
Jeszcze mam zrobić?
Pokaż, ja jeszcze trochę zrobię, dobra?
Ale tata, ja chcę.
Dobra, dobra, musisz tak, żeby każdy, zobacz, żeby każde mięsko było, wiesz?
Dobra. Ale duży! Zobacz! Tata!
No widzę, dawaj, ciśnij.
Ci nie da się tak mocno, tato. Tak? Kiełbasa też. No bo przecież powiedziałeś, że kiełbasę grilla.
To jest mięsko, ale kiełbaskę też robimy. Dobra, mamy tutaj już boczek e, zrobiony.
Już?
Pokaż, jak karkówkę zrobiłaś. Tak, bardzo dobrze. Pięknie, Niuniu. Mamy boczek, mamy karkówkę. Miałem mieć sam majówkę, bo widzicie, co się dzieje, ale Charlie do mnie dołączyła. Wojtek zadzwonił, że...
Tata, umiem klawi.
Nie, nie rób tego. Wojtek napisał, że jest blisko, także też wpada na grilla. Nie wiem, czy nie kupiłem za mało mięsa, bo nie spodziewałem się dodatkowego gościa. Chyba ogarniemy, najwyżej się dojedzie. Czym więcej osób, e, tym, tym lepiej, prawda? Majówka dwa tysiące dwadzieścia pięć. Da się zrobić w swoim ogrodzie i da się dobrze bawić? Oczywiście, że da. Robi, skąd się nauczyłaś takie rzeczy?
Eee, nigdzie.
Nigdzie? Po prostu tak freestylujesz?
Po prostu chciałam i się nauczyłam od razu.
Naprawdę? Tak o, już chciałaś i od razu się nauczyłaś? Ty jesteś zdolna bestia. Dobra.
Cały?
Cały, cały.
Od, nawet tu?
Tutaj możesz zostawić.
Dobra.
Okej. Nie, no nieźle sobie radzisz, powiem ci szczerze. Ale nie tak szybko. Brawurowa jazda zawsze przynosi złe efekty.
Co to znaczy?
Co to znaczy brawura?
Mhm.
Że jesteś taka zapewna siebie, że, że trochę za szybko to robisz, że ten ogórek kroisz i on jest trochę za szybko krojony. Uważam. I nie patrzysz na okoliczności, które mogą cię zranić, na przykład w palca.
Patrzę. Patrzę na ogórka.
Patrzysz? Dobra, no.
Patrzę. Cały czas.
Ogarniasz to naprawdę niesamowicie. Okej. Pięknie. Okej. Dobrze ci to wychodzi. Nie, nie gryź, bo mamy mało ogórka.
Okej, jedziesz. Super. Powiedz mamie, że kupiłem i żeby dała, dobra?
A to...
O, mama coś zbiła chyba. Druga.
Jest?
Tak jest.
Jak to?
Trzecia. Teraz tak, musisz pomieszać tak, żeby ogórek z jogurtem się wymieszał. Powiedz, kiedy już będzie to załatwione. Widzę, że przygotowania do majówki pełną parą, bo e, czego mi jeszcze brakowało, to wyczyszczenia dna w basenie, bo tak, już był oczyszczony, na woda od nowa puszczona, no ale to jeszcze się zbiera. E, ja trochę tam po, pozbierałem, ale to nadal nie to samo. Panowie przyszli z takim odkurzaczykiem, czyszczą w tym momencie dno e, i basen już będzie naprawdę Sikalafon, będzie gotowy, już jest gotowy, ale już teraz po wizycie panów będzie e, gotowy na sto procent. Tak jak grill za chwilę. dziewiętnaście? Tak myślałem, myślałem, że osiemnaście, no. Jeszcze trochę, jeszcze tam na dwadzieścia dziewięć jest ustawione, nie? A ja się z wami żegnam, dziękuję bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że podobał wam się taki vlog. Dużą rolę odegraliście dzisiaj, ponieważ e, mimo, że e, no już później się skończyło to tak, że, że zjedliśmy wszyscy grilla majówkowego, to na początku byłem sam i nie czułem się, że jestem sam, ponieważ e, jak nagrywam vloga, to trochę czuję, jakbyśmy razem rozmawiali. Słyszycie czasami, nie? Że ja do was mówię, wy nie odpowiadacie. E, tak to wygląda mniej więcej. Dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że podobał wam się taki vlog. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Niech dzieje się magia, siema. Nara.